Opowiadaj.
Zakończyłam pewien etap w swoim życiu i chciałabym go zamknąć już po prostu na amen, żeby już nigdy nie wrócił.
Mhm.
No, mianowicie rozwiodłam się. Moje koleżanki, jejku, tak się zdecydowałaś po tylu latach małżeństwa, prawie że 18 lat. Przecież to się w ogóle nie opłaca, no po co, trzeba było już dociągnąć. A ja mówię, kurczę, nawet jakbym miała 60, dlaczego mam się męczyć z kimś, z kim nie jest mi dobrze? Naprawdę szkoda życia.
Można wiedzieć, kiedy się rozstałaś?
Ja rozwiodłam się tydzień temu.
Przecież to świeża sprawa.
I mam tutaj taką niefajną rzecz, której bym się chciała pozbyć, zakryć, żeby mi już nie przypominała o tamtym życiu. Był zrobiony kiedyś na wakacjach, jak byłam za granicą, taki przypływ emocji, mówię, a pójdę sobie zrobię, fajną rzecz.
To może byś mi pokazała ten tatuaż.
Mhm.
Nie wiem totalnie, co tu jest napisane. Dla mnie to jest...
No więc właśnie, bo się bardzo rozmyło.
Idealnie trafiłaś. Tomek dobrze sprząta po nieudanych związkach. Florek Pro. Zakrywam niechciane, wbijam pożądane.
Co byś widziała?
Coś takiego ulotnego, coś, co, nie wiem, odleci, poleci i już nigdy nie wróci, zostanie coś super fajnego. Jak rano wstanę i spojrzę w lustro, to już nie będę widziała tamtego życia. Dan, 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 dan. Dawaj. <laughs> Miejmy to za sobą.
Ta-ta-ra.
Miało być ulotnie? No to jest. Dmuchawiec i sowa chowająca się przed paparazzi.
<laughs> Zaniemówiłam.
Okej. Przestałem oddychać. Uwierz?
Dobra, kwiatek nie, chociaż jest super, śliczny. Rośliny już mam. Sowa do mnie przemawia bardziej. No piękna jest.
Mhm.
Nie jest taka za drapieżna.
Słuchaj, no jestem w stanie trochę się nagiąć. Mogę trochę złagodzić te pazurki. Trochę przypiłuję. Chcesz?
Trochę przypiła.
Okej, no to jesteśmy w stanie to zrobić.
Dobra, taki manikiur zrób jej.
Dobrze, dobrze.